Gdybym nie był piłkarzem, to byłbym rajdowcem. Najbardziej boję się żony. Za piętnaście lat będę dalej pracował w piłce. Pieniądze w skarpecie czy inwestycje? Inwestycje. W piłce wkurza mnie mm, słabość arbitrów. Drugą połowę poznałem w piaskownicy. Nie lubię marudzenia. Największy dowcipniś to Maciek Korzym. Syn trenera Janeczko, czyli Panterka. Największy spóźnialski Demian. Najlepszy tancerz Adam Deja. Największy modniś Adam Pazio. Najlepszy piłkarz Ekstraklasy zgasło. <laughs> Światło.